Cześć, siemanko, z tej strony Elgeex, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj postanowiłem nagrać takie dwie randomowe gry. I każde trzy łapki to jedna gra w kolejnym odcinku. Jest ze mną Seweryn, który był w odcinku Spróbuj się nie zaśmiać challenge. I możecie to obejrzeć ten odcinek.
Elo.
No i
Dawać łapeczki w górę, subskrybować, a jak chcecie otrzymać powiadomienia, to kliknijcie dzwoneczek.
No, i tu już mamy dwie gry, to zaczynamy.
Ła, ła, o nie, ja mam super włoski, nie! <laughs> Wygrasz to. Ale
To były moje włosy. O, włosy przeznaczenia.
Ta, teraz <laughs> Włosy wygranej. Włosy przegra. Fuck!
No właśnie.
Jak to będzie szedł punkt, punkt, punkt dla mnie, ja chcę mieć. Kurde, nie, nie skacz! <laughs> No miał nie skakać. <laughs> Ja już mam taktykę. No dawaj, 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 dawaj. Tak! <laughs> Teraz to ja już wiem, co trzeba.
Żeby było jak... O.
I dam. <laughs> Wygrałem.
Jeszcze raz.
Rematch.
Zrobimy cięcie. Dobra, jesteśmy teraz. Znowu.
Fighting for player. Blue score. Nie! Tak, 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 tak.
Przecież stałem. Cholera, ale
O, tak, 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 dostaniesz.
będę musiał trzymać. Tak.
Co? Kurde! Ale co to było, że ty sam. O w dupę.
Dam, dam, dam.
Dan, dan, dan. Pani Gam. Panie Rzymie! Panie Stanisławie! Nie, panie Stanisławie! Panie Stanisławie, ja z panem.
Rey Mysterio z WWE jestem.
<laughs> Jesteś Rey Mysterio z WWE.
Cholera. Dobra, decydujący punkt.
O, moja mapa. <laughs> 2-1.
Dobra, kolejna gra. Dobra, jest
Jesteśmy już took the table.
Mój cholera. To mój stół, sąsiedzie. To on był na środku, a ty mi go zabierasz.
<laughs>
Habu, jest mu.
Mój.
Jesteśmy po krótkiej przerwie. No ej, jak ja to mam? Ty, ja zaraz mam.
Ty latasz.
<laughs> No bo jestem latający. Ej, ja tego nie dam rady, bo ty jesteś za dobry.
Młody, ja to dopiero tą grę.
Kurde! <laughs> Co ja robię?
Jest!
Ej, ty to wygrasz, bo...
A nie, nie muszę robić. Dobra. Sorry. Ale lagi!
<laughs> Teraz!
Cholera! Widzisz, biją mi brawo.
Mi chyba mi. <laughs> Znowu. <laughs>
To nie fair. To nie.
Ej, nie! Nie, Bartek, proszę. Ej, Jezu, co ja mówię. Jezu, Elgeex. Proszę, panie Elgeexie. Nie! Elgeex! Elgeex!
Widzisz, jakie triki robię?
<laughs> Patrz, gdzie już jesteś? <laughs> Wygram to. No dupa.
Nie dupa.
Wygrywam. Jestem lepszy.
Ja nie umiem w to grać.
Ja też! <laughs> Gdzie? Gdzie ja cię musiałem przepchać? Ale i tak mam. Nie! Nie!
Dobra, już wiem, jak to robić.
Nie możesz dostać jeszcze... Nie możesz dostać tych dwóch punktów. O, tak, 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 tak. Bartek przegrał. Ej, Jezu, Elgeex. Gdzie twoja główka jest? O nie.
Robimy cię. Dobra, wróciliśmy.
Wygrałem. Ej, nie!
Jeszcze raz.
Wygrałem uczciwie.
No wiem, ale w tamtym były dwie rundy, tu też nie.
No. Zacząłem spamować jak cheater. No.
No bo jesteś cheaterem, proszę.
No dawaj! Czemu moja postać? Nie, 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 nie bądź w powietrzu! Gdzie moja głowa poleciała? No.
Nie było tego. Widzisz, twoja głowa jest teraz przystawką na moim... Na ślu...
No i teraz dednąłeś.
Na mojej... Nie.
Nie! <laughs>
Teraz tak.
Jestem lepszy. Wygrałem już z tobą dwa razy. Trzy. I wygram nawet.
Jeden. Teraz drugi.
<laughs> Ale w tamtym wygrałem Wrestling Amazing ponad dwa razy. Ponad dwa razy całą rundę! Kurde! Nie! Ja, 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 ja.
Ten stół jest mój, przepraszam, jego...
Panie Janie, proszę go zostawić. Ten stół był u mnie od urodzenia całego świata. U mnie na terenie. Panie Janie.
A ja go odkupiłem od twojego
Dziadka.
małego.
Zrobimy tak.
Bo twój mały umie gadać.
Co? Czemu ty tam stałeś? W tym też wygram. Bo...
Dobra, teraz jaki tryb będzie? Dobra, ten sam. Cicho, nagrywam zaraz. Dobra. Dobra. To już...
Nie ma na koniec jeszcze. Jeszcze jedna tutaj była minigierka w tym.
Wiem, ale to jest to sama Wrestle Among. Dobra.
Nie. Patrz,
Patrz.
Nie, co zrobiłem, co ja
No, co ty robi tu? Patrz, wrestle.
Wrestle.
Wrestle. I to jest to.
No, ale to nie jest to samo.
To jest Dobra.
Patrz, patrz. To jest takie, ale to jest takie. Jak oni się tu biją. A ja mam sposób. <laughs> Jakie salto!
Du, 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 du. Widzisz?
No nie, no.
I jeszcze latamy.
O, i tu są fajniejsze mapki. Dawaj, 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 dawaj!
Nowhere. Where we go.
O nie! O, dostaniesz!
Dan, dan, da, da, da. Dan, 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 da, dan.
Oj, sorry. Już się walnąłem LG, bo...
Ej!
<laughs> Sam start! Red Scorp. Ty, ja dostanę, ja dostanę, ja dostanę! Wiedziałem! Mogę cię wykopać. Aż szkoda, że oni nie klikają tak inaczej. Ty dostaniesz. Nie! Nie, nie, nie! Nie, nie chcę! No ej, no Elgeex, ty! No jak?
Jestem cheaterem!
Cheater Elgeex! Trzeba zrobić cięcie. Koniec.
Dobra, tu już...
Cięcie. Ej.
Dobra.
No wygrałeś!
Widzicie? Umiemy latać.
Jesteśmy latającymi oksami.
I widzicie?
<laughs>
To za takie coś należy się nam łapka w górę.
E w dół. Jak ja wygram, to łapka w dół, jak ty wygrasz, to łapka w górę. Żart.
Dobra, dobra, zakład.
Poprosimy o milion. Co zrobimy na milion subów?
Na milion subów!
<laughs>
Dobra. To by było na tyle.
Jestem lepszy w ogóle.
I pożegnaj się, bo się nie przywitałeś.
Nara.
Dobra, koniec odcinka. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Jak tak, to zostawcie łapkę w górę. Cześć.